My thoughts? Yeah, I mean, this was a huge win for us. Obviously, last week we had a terrible loss. Coach challenged us, challenged me personally, and this is how we have to play. We came out, we wanted to make the cup. That was big. That was something important for us. And yeah, I mean, we had a great week of practice. We wanted to play a little bit faster today and just show everybody the face of Legia and who we really can be. Obviously, we played really well as a group today, but this was a big win, and I think this will give a lot of us as a team a lot of confidence. Try to build on this and just continue to moving upward with the second half of the season coming up.
To było dla nas bardzo duże zwycięstwo, bardzo ważny mecz, zwłaszcza po tym ostatnim dużym przegranym spotkaniu. Trener Kamiński stawił nam wyzwanie, stawił mi osobiście wyzwanie. Mieliśmy bardzo dobry trening w tygodniu, byliśmy przygotowani do spotkania. Jest to dla nas bardzo ważne spotkanie. Chcieliśmy z pewnością trafić do Pucharu Polski i jesteśmy zadowoleni.
Dziękuję trenerowi Dinowi i zawodnikom z Zielonej Góry za walkę. Natomiast dzisiaj od pierwszej kwarty dobrze ustawiliśmy ten mecz. Trafialiśmy, tak jak Ray powiedział, po zeszłym tygodniu chcieliśmy pokazać Legię z troszkę innej strony. Myślę, że nam się to udało. Cieszy zwycięstwo. To był mecz taki, który mógł nas zrównać w tabeli z Zieloną Górą. Udało się odskoczyć na 2 punkty, więc to też miało znaczenie. Dziękuję.
Czy może są jakieś pytania do zawodnika, do trenera?
Ja mam pytanie w imieniu Karola Waszka do przekazania do trenera akurat. Czy trwają rozmowy z Robertem Johnsonem? To pierwsze pytanie. Dalej, jak pan definiuje potrzeby zespołu na drugą część sezonu? Czy faktycznie potrzebny jest kolejny gracz grający z piłką w rękach?
Z kim rozmawiam, to już jest moja prywatna sprawa. Mogę natomiast powiedzieć jedno, że Robert Johnson nie będzie grał w Legii Warszawa. Myślę, że to wystarczy jako komentarz do całej sprawy. A jeżeli chodzi o poszukiwanie zawodników, to każdy trener, tak samo rozmawiam z trenerem Vidinem, no musi śledzić rynek. Musimy patrzeć, co się dzieje, musimy wiedzieć, kto jest wolny, kto nie, bo czasami są różne sytuacje i trenerzy to mam jako część swojej pracy, czy to robi asystent, czy to robi pierwszy trener, ale no, co tydzień większość agentów się odzywa, że ten zawodnik jest wolny, czy tamten jest wolny, więc my śledzimy rynek, a czy kogoś dołożymy? Ja myślę, że wszystko zależy od tego, jak będziemy grali i wszystko zależy od tego, Od naszych wyników i naszych potrzeb. No, jeżeli uznamy, że taka jest potrzeba, to mamy na to wolne środki. Jeżeli uznamy, że nie ma takiej potrzeby, to nie będziemy tego robić.
I jeszcze jedno pytanie też od Karola. Czy w ostatnich dniach więcej potrenowaliście, może inaczej i dzisiaj widzieliśmy tego efekt? Czy były jakieś zmiany w treningu po prostu?
Przede wszystkim poza Rejem, który troszkę cały czas jest chory, wrócili chorzy zawodnicy do treningu i to na pewno ułatwiło. Ale wiemy, że teraz jest taki okres, że wszyscy chorujemy, każdy gdzieś w rodzinie czy w pracy. No tych chorób jest bardzo dużo. Troszkę myślę, że inaczej. Nie było jakichś dużych zmian, jeżeli chodzi o treningi. Troszkę inaczej rozłożyliśmy akcenty w poszczególnych dniach. I to wszystko.
Dziękuję.
Czy są może jeszcze jakieś pytania?
Sam siebie dzisiaj zaskoczył, bo ma 35% skuteczności za 3 w sezonie, dzisiaj chyba 85%?
Are you surprised with your performance today? Because during the season you have 35 percentage, three-point percentage, and today it was 6 for 7.
No, I mean, I think for me it's just, I've been a shooter, and sometimes you go through slumps for whatever reason. I've definitely, for sure in the Polish league, feel like I can shoot the three a lot better. Just trusting my work, getting my reps in. This week I kind of got my rhythm back, and the basketball guys were with me today, and the ball went in, and for me, just get my confidence back with my three ball. Just got to build on it and keep it going. But I got a lot of good looks from my teammates, and it helped me a lot for sure.
Jestem strzelcem i to jest typowe, że czasami ma się dołki. W polskiej lidze faktycznie nie rzucałem do tej pory dobrze, ale dzisiaj koszykarscy bogowie byli po mojej stronie. Pokazałem się z dobrej strony.
Tak, no, gratuluję drużynie przeciwniku zasłużone zwycięstwo w Legii Warszawa. Bardzo słaby mecz po naszej stronie, mogę komentować tylko naszej grę. Bardzo słaby mecz po naszej stronie, powiem fatalnie. Chcę przepraszać wszystkich kibiców za taki mecz w domu. Mecz według mnie bez obrony, w sensie dwa zawodnika wysoka wychodzą z 5 faulów, a druga dwa mają 0 faulów. Pomysł był, żeby Groselle co najwięcej rzucał wolnych i był na linii rzutu za wolnych. A gość wyrzucił tylko 5 wolnych, czyli dwa razy, trzy razy był wszystko razem faulowany, jeden and one i dwa razy, żeby rzucił wolny. Graliśmy bez tej dodatkowej energii z ataku, brak rozwiązania otwartych rzutów nie trafiliśmy i tu sme zagubili pewność siebie, ale myślę, że to, co mówiłem w szatni przed meczem i po meczu, Podstawowa rzecz jest w ataku, żebyś piłka trochę więcej krążyła, a nie po dwóch podanych przygrawek była wyrzucona na kosz. Nieważne, czy trafiasz albo nie, po prostu nie jest też w dobrym rytmie i to Legia Warszawa bardzo dobrze wykorzystała i biegała do fast breaku 3 na 1, 4 na 1, co bardzo ciężko się zatrzyma. Po drugiej stronie McCallum pokazuje, dlaczego jest zawodnik, który gra w Eurolidze i NBA i nie jest przypadkiem jeden z liderów tej drużyny. Tak samo Groselle, który też pokazał dzisiaj, dlaczego jest, gdzie jest jego jakość i tak dalej. Myślę, że ogólnie od początku meczu nam brakowało Zečević, bo jak Zečević tu ma jest statystyka, to zawsze, ja to zawsze patrzę, ale taka jest prawda. Dopóki Zečević był na boisku, myśmy byli +2, czyli wygrywaliśmy 2 punkty. Grał 12,5 minuty, a i kiedy mal rzut 1 na 5, ale mal 5 zbiórek, i oczywiście 5 faulów, czyli +2 był, a jak go nie było na boisku, to Hadżibegowicz bez niego był minus 15, czyli minus faktycznie 17, bo ten był +2. Chcę powiedzieć, że bardzo ciężko się gra przeciwko takim dwóm zawodnikom, jak jest Groselle i jak jest Groselle, tam następnie jest Wika, ale dobra, z Wiką się może grać, ale z Grosellem musisz się dużo lepsze i mądrzejsze grać. I tyle. Nasza skuteczność w pierwszej połowie była tragiczna, a w drugiej trochę się poprawiliśmy się, ale powiedziałem chłopakom, na wojnie bym nie poszedł dzisiaj na mecz jedyny, który przyszedł według mnie i który trochę miał chęć grać w ataku i atakować ten kosz, był oczywisty Przemek Żołnierewicz. Nikt nie broni innym zawodnikom, żeby grali tak jak Przemek. Czy mogę go ja lubić, mogę go nie lubić, mogę kogoś tam więcej, mniej, minuty i tak dalej. Każdy ma swoje minuty na boisku i może pokazać. A dzisiaj Mali Pluta przyszedł na boisko, nie wiem ile grał. Ile si grałeś dzisiaj?
8:30.
8:30, dwie asystencji, minus 2. Czyli on na boisku coś zrobił dobrego, pozytywnego, dobre wyglądało, to myślę, że będzie tylko lepiej. Lepiej jest to pierwszy raz, że tu jest. Niektórzy zawodnicy się muszą zabudzić i przyjść na meczach, żebyś grali, a nie się świętowali w głowach, albo nie wiem, o co chodzi. Ale dobrze, my nie ma co. Sezon jest długi, z tym to, że skończył mecz o 16 punktów, naprawdę nie ma znaczenia. Według mnie to jakbyśmy przegrali minus 50. Tak ja jestem, tak jestem szczerzy i tak się czułem. To minus 16 zapiszę niekiedy przegrasz, i to potem przegraliśmy 16 punktów, a wyglądało to, jakbyśmy wygrali mecz. I to jest duża różnica. Czyli jak dzisiaj wyglądaliśmy głównie z energią, to jest jakiś żart.
Dobra, to będę reszyć z moimi zawodnikami na treningach, bo oczywiście musimy więcej trenować, żebyśmy dali lepszy wynik.
Tak jak trener powiedział, powinniśmy być bardziej agresywni w obronie i w ataku. No i za dużo też nie mogę powiedzieć, bo dopiero co dołączyłem do drużyny, ale musimy być agresywniejsi.
Trenerze, ten brak energii z czego pana zdaniem wynika w takim razie?
A nie wiem, tak naprawdę wam powiem, że za dużo mnie nie interesuje, z czego wynika. Jesteś profesjonalnym zawodnikiem, przychodzisz na mecz, zaczynasz mecz dobrze, w sensie z dobrą energią, wszystko jest. Po kilka nieudanych rzutów, których nie trafili do kosza, ty nie, że się podajesz, ale po prostu ta energia jakoś pada. To zawsze jest tak, tylko ty jak chcesz rywalizować, jak chcesz grać o medale albo po przepreczkę, takie sytuacje możesz zlać. Nie może być tak, że jak jest plus 20, plus 30, dobre się gra, wszyscy na ludzi i tak dalej, a jak jest problem, to nie ma nikogo nigdzie, wszyscy się zachowają. Nie może Żołnierewicz grać 40 minut. Już raz był zajechany i musieliśmy go odpuścić w meczu z Ostrowem na przykład, który można mogliśmy wygrać, jakby Żołnierz grał. I to meczu bez Żołnierewicza graliśmy na przykład lepsze niż dzisiaj, jak wygląda. Po prostu nie przyszliśmy na mecz. Nie wszyscy, niektórzy przyszli, dwóch, trzech zawodników przyszło, reszta.
Że a może pan, tak też ludzie zastanawiają się, czy łączy pan brak energii na przykład z trudną sytuacją finansową w klubie?
A nie ma co, pierwsza rzecz, ja powiem wszystkim, ani jeden z zawodników nie może rozwiązać kontraktu. Jakby mógł, to by rozwiązał, bo sytuacja finansowa nie pozwala na to. Co to znaczy? Kontraktowo nie, czyli oni są wszyscy w kontraktach. Jest tam, w każdym kontrakcie ma jakiś czas opóźnienia, gdzie klub może trochę się spóźnić, czyli 30 dni się może spóźnić i każdy wchodzi w ten kontrakt. I po 30 dniu wysyłają pismo i może rozwiązywać kontrakt. Każdy jeden by mógł rozwiązać kontrakt, jeżeli by nie było tak, jak żebyś nie byli zapłaceni w tym momencie. Także ja nie przyznaję tego. Myślę, że nie jest tak jak w zeszłym sezonie, że ostatnich 5 miesięcy nie było pensji. Bo każdy mógł rozwiązać kontrakt i tak dalej i wtedy było dogadane, że kończymy sezon i po sezonie będziemy rozmawiać o pieniądzach i tam są podpisani jakieś aneksy kontraktu, które byli dogadani ze strony klubu. Ktoś mógł nie zaakceptować, tak jak Divo i odejść, ale gdzieś 12-11 zawodników zaakceptowało. I Divo zaakceptował, ale tylko na słowo. A później się pokazało, że nie zaakceptował i czekał tylko, żeby przeszła ta doba, gdzie może rozwiązać kontrakt. Czyli chcę powiedzieć, że to nie jest w ogóle kwestia tego.
Już Żołnierewicz, jak Żołnierewiczu nie przeszkadza, że jest to, każdy ma i tak samo. Jak Żołnierewiczu nie przeszkadza, albo nie wiem, tam komuś innemu, czy Kowalczykowi, to nie może nikomu przeszkadzać. To jest tylko wymuka, ludzie szukają jakieś. Ja wam powiem, że jest klub w PLK, który od początku sezonu dał tylko jedną pensję, albo ani jedną zawodnikom. Ale o tym się w ogóle nie mówi. Oni dalej grają. Nikt słowa nie powiedział o tym. Tam gra jeden zawodnik, który grał w kadrie. Czyli, co chcę powiedzieć, ostatnio na Mistrzostwo Europy. I nikt nic nie mówi, a tylko się mówi o Zastalu i to jest bardzo głupio. Powiem panu, nie mam nic przeciwko panu, tylko że tylko mówić o tym, powtarzać, to nie wiem, coś tam, coś tam. Nie,
Znaczy nie, w takim przypadku się zastanawiamy, jak taki mecz się odbywa, gdzie rzeczywiście widzimy, że chłopaki ze zwieszonymi głowami, czy to nie ma przypadkiem z
Szukanie przyczyn, nie? Dokładnie.
nie, nie, nie myślę, nie, nie.
opóźnienia przyczyną jest.
Ja osobiście naprawdę nie myślę, że to jest powód. Może ktoś tam będzie szukać powodu, ale myślę, że nie jest to powód. Po prostu musimy wrócić do hali, potrenować więcej. A druga rzecz, prawda jest taka, że jakość Legii jest większa niż nasza. W sensie doświadczenie i tak dalej. Nie może Groselle, który, nie wiem, gra tyle lig w ATB i wszystko i teraz go będziemy porównywać z Szymonem Wójcikiem i Janem Wójcikiem, który pierwszy raz tak naprawdę dostaje jakieś minuty i gra w Ekstraklasie. Tak jak mówiłem, dopóki był Zečević na boisku, taka różnica nie była, tylko my byliśmy do przodu. Nie było Zečevića, bo 5 faulów mu jest zagwizdane, czy byli, czy nie byli, to jest kwestia tam, niech się zajmuje z tym ten, co strzela hala, wszyscy widzieli, jak to było. Także tam ma ludzi, którzy się tym zajmują, a my się zajmujemy naszymi rzeczami. Także to doświadczenie, które nam brakuje, jedyny, który naprawdę tak ma dużo doświadczenia, jest Żołnierewicz w tej lidze z Kowalczykiem. I to od razu i widać, że oni ich dwaja, dopóki są na boisku, bywa różno. Jak reszta chłopaków. Ich dwa są w każdym meczu więcej mniej pozytywni. W sensie z dobrą grą i z dobrą energią. Chcę powiedzieć, że to nie to jest tylko brak z tego doświadczenia wchodzi. Ale ja nie myślę, że ta jakość dzisiaj też robiła duże różnice. Myślę, że jakbyśmy naprawdę nakręcili się na tak jak zaczęliśmy mecz, bo tych pierwszych 3 minuty było naprawdę dobrze. Po prostu był fokus, było wszystko respektowane z tym, <clears throat> ale w tych 3 minutach jak się odgwizdał ten trzeci faul temu Zečeviću, to już był duży problem. Dla nas jest to problem, realnie musimy mówić. Jak gramy przeciwko takim drużynom.
Jak cała pierwsza runda 7-8 macie bilans, jak pan ją właściwie ocenia?
A myślę, że mogliśmy mieć na przykład na pewno 2-3 zwycięstwa więcej. Tak, to jest moje zdanie. Gdzieś tam na początku sezonu, gdzie Szymon Wójcik nie ma zrobione papiery, gdzie Kozi ma swoje prywatne problemy, Karim Bruton w pierwszych dwóch meczach nie grał, później nie trenował, także powiedzmy, że w pierwszych trzech meczach go nie było. Nie mieliśmy rotacji, Bryce przyszedł późniejsze, także teraz jest Pluta. Myślę, że też nie ma nic to, że Pluta jest teraz, tylko zawsze jak przyjdzie nowy zawodnik, też jest trochę w drużynie zamieszanie i w hierarchii wszystkiego. Oczywiście on jest tu nowy, najmłodszym jest zawodnikiem, nie licząc tych juniorów, którzy grają, ale i będę szukać swoje szansy i swoje minuty, ale zawsze tak trochę se robi, dopóki to się nie poukłada. To takie zawsze, ale dobre. Myślę, że nie możemy powiedzieć, że Pluta dobrze, że dzisiaj zagrał coś.
Ale pozytywnie, negatywnie, jak pan ocenia tą pierwszą rundę w waszym wykonaniu?
Oceniam pozytywnie według na sytuację, że my, jak mogę powiedzieć, my mamy na pewno jeden z najmniejszych budżetów w lidze. Może i najmniejszy, bo my zmiany nie robiliśmy, ale jak robiliśmy to z Kozim, to na plus robiliśmy. Czyli Kozi odszedł i zgodził się, żebyś nie chciał nic za to, co był tu, a z drugiej strony, czyli tam sme oszczędzili jakieś pieniądze, a podpisaliśmy zawodnika, który kosztuje dwa razy mniej niż on. Czyli no, tak naprawdę porównywać finanse z wynikiem to nie jest do porównania. Myślę, że na bardzo dobrej drogi jest.